Panie Marszałku, Wysoki Senacie. Mam zaszczyt w imieniu Komisji Samorządu Terytorialnego i Administracji Państwowej przedstawić sprawozdanie z posiedzenia w dniu 21 marca bieżącego roku. Na posiedzeniu dyskutowano dzisiaj omawianą ustawę o zwrocie podatku akcyzowego zawartego w oleju napędowym wykorzystywanym do produkcji rolnej. Nowela ustawy o zwrocie podatku akcyzowego jest odpowiedzią na zmianę kodów oleju napędowego w nomenklaturze scalonej. Zmiany te zostały wprowadzone rozporządzeniem Komisji Europejskiej z dnia 1 stycznia 2012 roku. Projekt jednak nie tylko dostosowuje ustawę do tych zmian, ale także zawiera zapisy powodujące, że przy kolejnych zmianach kodów nie będzie potrzebna już nowelizacja. Ustawa dodatkowo wprowadza objęciem zwrotu podatku akcyzowego także biopaliw. Przy okazji warto zaznaczyć, że w roku 2011 wykorzystano około 120 tysięcy ton estrów. Ustawa też upraszcza sposób rozliczania faktur VAT przez producentów. Faktury te nie będą musiały być potwierdzane za zgodność z oryginałem przez upoważnionego urzędnika, upoważnionego przez wójta, burmistrza lub prezydenta. Oszczędza to niewątpliwie czas ubiegającego się o zwrot, a także usuwa dodatkowe koszty z tego tytułu, ponieważ z tego tytułu była pobierana opłata. W projekcie ustawy usuwa się też przepis o opłatach za sam wniosek, ponieważ wniosek i załączniki do wniosków nie są przedmiotem opłaty skarbowej i usunięty przepis w artykule 6 ust. 5 był przepisem martwym, o czym przesądza inna ustawa, ustawa dotycząca opłat skarbowych. Zapisy przedstawione przeze mnie nie budziły kontrowersji, raczej uznanie i poparcie Komisji Samorządu Terytorialnego. Inaczej było ze zmianą w artykule 3a. Artykuł ten ma zagwarantować, że nie będzie dokonywany zwrot akcyzy producentom działającym w formie spółek, którym grozi bankructwo. Wynika to z wymagań Unii. Zwrot akcyzy takim firmom mógłby być uznany jako niedozwolona pomoc państwowa. Krytyczne uwagi legislatora dotyczyły zapisu zwrotu, utracenie kapitału. W polskim prawie zapis taki nie istnieje. Kapitału zakładowego nie można utracić, można go obniżyć. Inna uwaga dotyczyła obaw, że organ dokonujący zwrotu podatku akcyzowego, czyli wójt, burmistrz lub prezydent, nie ma instrumentu stwierdzającego stan upadłości.
Większość komisji zatem uznała, że jest potrzebny dodatkowy zapis i przyjęła poprawkę, która wprowadza obowiązek składania oświadczenia producenta rolnego o niezaistnieniu okoliczności upadłości czy niewypłacalności spółki. Ten zapis był przez panią senator dokładnie przytaczany. Przedstawiciele Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi zwracali uwagę, że notyfikacja nastąpiła 19 grudnia 2012 roku i będzie obowiązywała do końca 2013 roku. Zatem sama ustawa tak naprawdę dotyczy połowy czy końcówki roku 2013. Co będzie w 2014, trzeba będzie dopiero ustalić. Ten proces się teraz toczy, ustalić z Komisją Europejską. Wprowadzenie poprawek może uruchomić ponowną notyfikację, co spowoduje zastosowanie czy wprowadzenie, czy utrzymanie starych rozwiązań, czyli bez tych korzystnych zmian, o których wspominałem, jak zniesienie opłaty skarbowej czy zwrotu podatku od biopaliw. Poprawka przegłosowana przez komisję spowoduje, że wszystkie spółki będą musiały składać oświadczenie. Może to być uznane jako zróżnicowanie podmiotów w dostępie do pomocy publicznej w formie zwrotu podatku, odrębnego dla spółek i odrębnego dla pozostałych producentów, a to z kolei może wywołać problemy z notyfikacją. W projekcie rządowym nie uregulowano składania oświadczeń o sytuacji finansowej ze względu, że takowe znajdują się w artykule 7 i w artykule 50 ustawy KPA i dotyczą możliwości przedkładania oświadczeń na wezwanie organu. Ostatecznie po trudnej dyskusji Komisja Samorządu Terytorialnego i Administracji Państwowej przyjęła ustawę z poprawką, o której mówiłem. W imieniu komisji wnoszę o przyjęcie przedłożonych propozycji. Dziękuję bardzo.